Cześć! Witaj w kolejnym odcinku na farmie u Micha. Dzisiaj zaczynamy polską serię na mapie Zielonka. Pierwszy odcinek, troszkę organizacyjny na początku, później przejdziemy do prac polowych. Zapraszam do oglądania. Włączyłem na łatwym poziomie trudności, aby pokazać Wam, co dostajemy na początku. Czyli dostajemy swój dom, silos, ten nowy malutki kurnik, tylko 20 kur możemy mieć w środku, oraz starą drewnianą stodołę. Dostajemy także maszyny, już Wam pokażę jakie. Średnie ciągniki Fiat i Zetor, czyli dwa, które dostaliśmy razem z tym dodatkiem. Kombajn oraz header do niego marki Deutz-Fahr. Dostaliśmy samochód, dwie przyczepy, dostaliśmy sadzarkę do nowych warzyw oraz kombajn, bronę talerzową od marki Unia, zwykły siewnik, najmniejszy chyba jaki może być, chwastownik, także nowa maszyna razem z tym dodatkiem, wózek na header, obciążnik oraz to narzędzie służące do przenoszenia palet. I to wszystko. Nasza farma jest zlokalizowana w centralnej części mapy. W sumie można powiedzieć, że idealnie na środku. Dużym plusem tego jest to, że mamy dostęp do wielu pól zaraz blisko tego oraz że sklep jest zaraz idealnie, można powiedzieć, naprzeciwko naszej farmy. Czyli wszystkie maszyny, nie będziemy musieli daleko z nimi jeździć, także jeżeli potrzebujemy napełnić siewnik czy cokolwiek, praktycznie można powiedzieć, że mamy to na farmie dostępne od razu, przejeżdżamy przez drogę i już. Jednak na tej mapie są jeszcze dwie inne farmy. Jedna znajduje się tutaj na południu mapy, a jedna tutaj na północy. Szkoda, że Giant nie daje nam możliwości wyboru na początku gry, na której farmie chcemy zacząć. Jestem już na tej południowej farmie. Dostajemy dokładnie te same budynki, tylko nasz dom wygląda inaczej. Tak samo mamy silos, tą starą drewnianą stodołę oraz mały kurnik. Moim zdaniem minusem tej farmy w tym rejonie jest to, że jesteśmy troszeczkę na takim jakby zadupiu. Mamy parę pól, ale w praktyce wszędzie daleko. Nie wiem, czy jest to najlepsze miejsce na początek. Trzecią farmą, którą dostajemy, jest właśnie tutaj na północy, już tam się udam i pokażę, jak ona wygląda. Tak wygląda trzecia farma.
Tak jak powiedziałem, budynki różnią się tylko domami. Tak wygląda nasz dom na tej farmie. Mamy tak samo silos, mały kurnik i tą starą stodołę. Ja postanowiłem, że moją serię zacznę właśnie w tym miejscu. A więc jak to zrobię, zacznę na średnim poziomie trudności. Dostanę 100 1 500 000, kupię tą farmę tutaj i kupię mniej więcej ten sam sprzęt, który dostajemy, zaczynając na łatwym poziomie trudności, żeby zacząć mniej więcej w takich samych warunkach. Nie wiem, jak to wyjdzie pieniężnie, zaraz się okaże. No i tyle. Widzimy się za parę sekund, ja to tutaj wszystko ogarnę. No dobra, jestem już. Kupiłem sprzęt, kupiłem farmę. Teraz pokażę wam, co kupiłem. Starałem się mniej więcej podobne rzeczy kupować. Taką przyczepkę marki Claas oraz tą przyczepę także z nowego dodatku. Kupiłem ten kombajn, taki sam jak dostawaliśmy tam, ten sam siewnik, te same ciągniki, chwastownik. Nie pamiętam, czy tam dostaliśmy mniejszy czy większy, ja wziąłem ten większy, praktycznie ta sama cena. Tego nie było, to dokupiłem, powiedzmy, że ekstra. Tą sadzarkę mieliśmy. Zamiast kombajnu marki Deutz-Fahr kupiłem tego Bizona. Jest to mod, który pobrałem specjalnie wcześniej na tą okazję. Oraz to urządzenie do dźwigania palet. Kupiłem tą większą wersję. Jest ona zdecydowanie bardziej użyteczna od tamtej. No i to tyle. No i zobaczcie, ile nam z tego wszystkiego zostało jeszcze pieniędzy. 800 tysięcy. Nie kupowałem rozsiewacza nawozu ani opryskiwacza, bo nie dostajemy tego, gdy zaczynamy na łatwym, więc postanowiłem, że zostanie to tak samo. Gram na konsoli PlayStation 5, więc nie mogę sobie po prostu odjąć pieniędzy, dlatego kupię jakąś maszynę, będę kupował i sprzedawał, aż zostanie mi mniej więcej między 120 a 100 tysięcy i wtedy po prostu zaczniemy naszą rozgrywkę. Dodam jeszcze, że to coś, co tutaj stoi przede mną, ta stara stodoła, to jest chyba najbardziej bezużytecznym budynkiem, jaki możecie mieć na swojej farmie. Posiada tylko jedne drzwi. Niczym tu praktycznie nie możemy wjechać, bo jest za nisko. Jest mało miejsca, nawet jakbyśmy wjechali jakimś ciągnikiem sadowniczym czy czymś takim, to pewnie i tak tylko możemy go tutaj zaparkować jedną maszynę, bo przez te słupy nie możemy, zero możliwości manewrowania tutaj w tym miejscu. Więc zapewne pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, gdy zaczniemy, to będzie sprzedanie tego budynku, bo tylko zajmuje miejsce. W ogóle ciasno to dosyć na tej farmie jest. Kupiłem tą farmę, ona jest razem z polem numer 45, dlatego kupiłem pole numer 72. No i to tyle, możemy zaczynać. No dobra, zjechałem pieniądze do 120 tysięcy, mniej więcej mamy 119. Zapomniałem jeszcze powiedzieć wcześniej, że jeszcze kupiłem pług.
Ogólnie podoba mi się ta farma tutaj usytuowana na północy mapy. Gdy wejdziemy sobie w budowę, mogę wam pokazać. Jest tutaj dosyć sporo miejsca na rozbudowę z jednej i z drugiej strony. Jak coś, to możemy kupić na przykład to pole, jeśli chcielibyśmy więcej miejsca pod budynki. W miarę płasko, więc w miarę łatwo się będzie budować. Wiemy, że to budowanie w farmingu to jest chyba najbardziej irytująca rzecz. I ogólnie te pola tutaj są na tej mapie bardzo tanie. Zobaczcie, to pole na przykład kosztuje tylko 18 tysięcy, więc prawie jak za darmo. To trochę większe to 44 tysiące, tu na przykład za 21 tysięcy. A są to dosyć, dosyć sporych rozmiarów pola. Przejdę jeszcze przez ustawienia, na jakich będziemy grać. Trudności gospodarcze dam na razie na łatwy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie chcę, żeby ta seria strasznie powoli się rozwijała, dlatego daję na łatwy. Ruch drogowy oczywiście włączony. Będziemy grać na wzroście sezonowym. Jeden dzień w miesiącu. Stały widok miesiąca wyłączony. Śnieg zostawimy włączony. Niszczenie plonu wyłączymy. Konieczna okresowa orka to zostawiamy. Kamienie w polu to wyłączymy, bo kamienie mnie denerwują często, tak szczerze powiedziawszy. Wymagane wapno zostawiamy. Chwasty zostawiamy. Brudzenie normalne. Automatyczny rozruch silnika to wyłączymy. Zostawiamy tak jak jest. Zużycie paliwa domyślne albo dam nawet wysoki. Bo tak to, jeżeli byśmy grali na niskim, to praktycznie chyba z 30 godzin traktor może jeździć na jednym zbiorniku. A pracownik to wszystko wyłączę. No i tyle. Możemy zaczynać. Mamy tutaj rzepak, z tego co pamiętam, gotowy do zbioru. Tak, nawiezienie zero wymaga zaorania, więc dużego plonu z tego nie będzie. Wsiądźmy do naszego bizona i zacznijmy pracę na polu. Ja wrzucę to w formie timelapse'a, a jeszcze na chwilkę pogadam tylko, czego tu się można spodziewać po tych filmikach. Na pewno właśnie z prac polowych będę albo ucinał filmy, albo dawał timelapsy, bo bez sensu, żebyście tu 15 minut oglądali, jak ja sobie koszę. Będę celował w jeden odcinek tygodniowo, być może dwa, na pewno jeden w weekend. Jak mi się uda nagrać więcej, to może koło środy, czwartku byłby jeszcze jeden odcinek. Około 15-20 minut, tak żeby za długo nie zanudzać. Na pewno zawsze coś porobimy w polu, pogadamy trochę. Może jakieś nowości, może coś usłyszymy, co w przyszłości się będzie działo w farmingu. Na razie dostaliśmy ostatni dodatek. Na razie nie wiemy, co dalej się będzie działo. No zobaczymy. No i tyle.
Jesteśmy po żniwach. Trochę ja pokosiłem, trochę pracownik. Zbyt wiele to tutaj tego nam nie wyszło. Tak jak widzieliście wcześniej na timelapsie, miałem małe problemy z tym kombajnem. Ta rura jest bardzo nisko. Mi się w ogóle nie dało się wysypać do tej wyższej przyczepy, musiałem podjechać tą niższą. A wysypiemy jeszcze to, co nam tutaj zostało. Czemu nam to nie chce sypać? Dziwne zawsze. O, działa. Jakaś dziwna rzecz się stała. Ile tego? Niecałe 7000, 6600. No bardzo mało. Ale nie było nawożone ani nic. Widzimy tak jak teraz to pole wymaga zaorania, więc zapewne zrobię to poza odcinkiem, bo będzie to trwało pewnie z godzinę. Ja jeszcze zaparkuję ten nasz kombajn. Zobaczmy w kalendarz, co teraz możemy w ogóle zrobić. Mamy sierpień. W sumie jedyną rzeczą, jaką możemy zasiać, jest to rzepak. Później rzepak zebralibyśmy w czerwcu i dałoby nam to możliwość zasiania warzyw. W co akurat będę próbował celować w tej serii, czyli jakieś buraczki, marchewki. I na pewno będę chciał kupić jakąś fabrykę albo wybudować, zobaczymy, żeby przetwarzać to dalej. W poprzednim odcinku pokazywałem i liczyłem, ile można tu zarobić. Jest to dosyć opłacalny interes. A w dzisiejszym odcinku jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym zrobić, to zabrać tą większą przyczepę do sklepu, zmienić ją na tą taką płaską podłogę, załadować trochę palet i przywieźć trochę nawozu i trochę ziaren na naszą farmę.
No dobra, przywiozłem te palety, mamy 3,5 palety ziaren, bo już napełniłem siewniki, 6 palet nawozu, powinno nam to na początek wystarczyć. Jak widzicie, pracownik już zasuwa z orką na tym polu, zejdzie mu to na pewno na bardzo długo. Ja w tym czasie pewnie zdążę zmontować ten odcinek i zrenderować. I widzimy się w następnym odcinku, kiedy będziemy siać na tym i na drugim polu, które posiadamy, rzepak. No i tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!